Wspieram się, jestem ucznią sesję, Rady więc nie w stolicy. Sesję zwołałem na wniosek wójta. Pani Wójt służyła stosowny wniosek, który mam. Witam Pani Wójt nieobecna, Pana Sekretarza, Pana Sprawnika, Szefową Biura Rady. Witam wszystkich radnych, sądówców um, obecnych i nieobecnych, a którzy nas oglądają transmisję z naszej sesji. Wspomniam, że sesja jest transmitowana i uchwalana. Obradne nasze są prawomocne. Stwierdzam, że na sesji jest obecnych radnych 11 lat na ogólną godzinę 15. Porządek obrad nie ulega zmianie. Państwo radni wiedzą znają porządek obrad. Czy są jakieś uwagi, propozycje do porządku? Nie widzę. Przystąpimy do głosowania. Kto jest za przyjęciem porządku nie przewidujemy. Stwierdzam, że porządek obrad został przyjęty jednogłośnie. Protokół z poprzedniej sesji zatwierdzam. Przeczytałem Państwo ułożony. Mieliście Państwo, możliwość się zapoznać. Jako punkt piąty. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej na 2021 rok. Przypominam, że wtorek Uradowała Komisja ogólna gminna sprawy budżetowe zostały omówione szczegółowo przez pana skarbnika odnośnie zmian. Jednakże proszę pana skarbnika o zabranie głosu w tym temacie. Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, Szanowni Państwo. Uchwała Rady Mioskowice w sprawie zaniepoką na 2021 roku. Uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy, punkt pierwszy. Zwiększa się roboty budżetu kwotę 119 243 zł, w tym dochody bieżące o kwotę 119 243 zł, zgodnie z załącznikiem nr 1. Punkt drugi. Zwiększa się roboty budżetu kwotę 35 815 zł, w tym dochody bieżące o kwotę 35 815 zł, zgodnie z załącznikiem nr 1. Jeżeli chodzi o załącznik nr 1, to znaczy to następującą. 400. Wytwaganie za wtowanie dla gminy strządami wody tu mamy zwiększenie o 1856 zł. Dział 700 gospodarka mieszkaniowa, tutaj mamy zmniejszenie o 180 zł. Dział 750 administracja publiczna tu mamy zmniejszenie o 15 tysięcy złotych i zwiększenie o 4346 zł. Jeżeli chodzi o dział 756 dochody do osób pracy i do fizycznych i dochody i potrzeby prawne oraz gierki, Związany z pogodą, tu mamy zwiększenie o 8727 zł. Dział 758, zwiększenie o 1, o 1 zł. Dział 801 oświaty wychowanie, tu mamy zwiększenie o 700 zł. Yy, dział 852, pomoc społeczna, tu mamy zmniejszenie o 700 zł. i zwiększenie o 14388 zł. Dział 900 Gospodarka komunalna i ochrona o na 17 415 złotych i o 2618 złotych. Dział 921 Kultura i Ochrona Dziedzictwa tu mamy zwiększenie o 6 złotych. Dział 926 Kultura Fizyczna tu mamy zwiększenie o 8607 złotych. Paragraf drugi punkt 1. Zwiększa się wydatki budżetu o kwotę 190 400 zł. W tym wydatki bieżące o kwotę 64 450 zł a wydatki majątkowe o kwotę 160 950 zł zgodnie z załącznikiem nr 2. Punkt drugi. Zmniejsza się wydatki budżetu o kwotę 111 972 zł. W tym wydatki bieżące kwotę 22 339 zł a wydatki majątkowe o kwotę 89 633 zł. Zgodnie w z załącznikiem nr 2. Punkt trzeci, to nowych nowe zadanie inwestycyjne pod nazwą. Przeglądam w miejscowości Trempacze, zakup i montaż ciśnienia. Punkt czwarty, zestawia zadań inwestycyjnych planowanych w realizacji w 2021 roku. W programach zmianach znanych przedstawia założenie numer 3. I jeżeli chodzi o numer 2, o niej zmiany. Dział 010, rolnictwo i łowisko. Tutaj mamy zwiększenie o 50 tysięcy zł. Jeżeli chodzi, tak to jest zwiększenie o 50 tysięcy zł w rozdziale 010 infrastruktura budowlana i sanitarnej na wsi. Rozdział 010-95 pozostała działalność, tu mamy zwiększenie o 5 tysięcy zł. Dział 600 transport i łączność. Rozdział 616 to publiczne gminne. Tutaj mamy zwiększenie o 950 zł. Rozdział 617 drogi wewnętrzne. Tu mamy zwiększenie o 105 tysięcy zł. Dział 858 ogromne naliczenia. Tu mamy zwiększenie o 769 zł. Dział 801 i wychowanie. Rozdział 801 zaryjne szkoły podstawowe. Tutaj mamy zmniejszenie o 9600 zł. Dział 851 ochrona zdrowa. Ochrona zdrowia. Projekcja 851-54. Przeciwdziałanie alkoholizmowi. Tu mamy zwiększenie o 5468 zł. Dział 852. Pomoc społeczna. Projekcja 850-28. Usługi opiekuńcze i Specjalistyczne usługi opiekuńcze. Tu mamy zwiększenie o 14382 zł. Dział 854. Edukacyjna opieka wychowawcza. Rozdział 85401, środowisko szkolne. Tu mamy zwiększenie o 9600 zł. Dział 900, gospodarka komunalna i środowiska. Rozdział 915, oświetlenie ulic pracy i dróg. Tu mamy zmniejszenie o 50 456 zł. Dział 921, kultura i ochrona dziedzictwa narodowego. Rozdział 925 cała działalność. Tu mamy zwiększenie o 5000 zł. Dział 926 Kultura Fizyczna, rozdział 926.05 Zadania w zakresie kultury fizycznej i tu mamy zmniejszenie o 44177 zł. Jeżeli chodzi o załącznik nr 3, czyli zadania inwestycyjne, to te zmiany, zmiany które następująco. Mamy takie zadania, dział, dział 010, rozdział 010.10 Infrastruktura budowlana i sanitacyjna wsi. Tu mamy zwiększenie o 50 tysięcy złotych i to zadanie inwestycyjne, zakup i montaż charakterystycznego ciśnienia, o 50 tysięcy złotych zwiększamy. Wydatki, rozdział 0105 pozostała działalność. Tutaj mamy budowę autonomnego pobocza w miejscowości Kary. Tu mamy jeszcze zwiększenie o 5 tysięcy złotych i podejmujemy, jest to kwota 30 tysięcy złotych. Dział 600, transport i łączność. Rozdział 616, drogi publiczne. Gminne. Mamy przebudowa drogi gminnej w miejscowości Gwoli. Tutaj mamy zwiększenie wydatków o 950 zł. I po tej zmianie jest to kwota 150 950 zł. Rozdział 617, drogi wewnętrzne. Tu mamy zwiększenie o 105 tysięcy zł. I to tak kwota dotyczy przebudowy drogi w miejscowości Trembacze. To to nowe wydanie. Kwota 105 tysięcy zł. Jeżeli. Chodzi o kolejną zmianę. Tu mamy dział 900, gospodarka komunalna, ochrona środowiska, rozdział 915, oświetlenie w i dróg. Tu mamy takie zadania inwestycyjne, budowa oświetlenia obliczenego w miejscowości Sarkołice. Stąd zabiera 50 456 zł. O tej zmianie zostaje 17 190 zł. Już ta inwestycja jest zakończona, wtedy nam został pieniędzy. Yy. Dział 926, kultura fizyczna. Zadanie inwestycyjne Modernizacja Wojska Sportowego w Miejscowości Sardkowice Skąd zabieramy 370 177 zł i zostaje nam kwota 110 823 zł. To wszystko, jeśli chodzi o znany w dodatkach. Teraz paragraf trzeci, załącznik uchwały budżetowej, dotyczący z subwencji. Podobane i zmiany stanowi załącznik nr 4. Załącznik nr 4 zmiany w sprawie dotacji zabieramy 5 tysięcy złotych z działu 926 rozwój kultury fizycznej wśród dzieci i młodzieży 5 tysięcy złotych i dajemy do działu 921-95 na finansowanie dofinansowanie danej niezaleczamy, niezaleczamy i dofinansowanie dalej do sobie generacji wnioskom niezależnym do sepiera finansów publicznych i zwiększamy o 5 tysięcy złotych. Paragraf 4. Plan dochodu i wydatków na realizację zmiennego programu ds. elektryki i rozwiązywania problemów o oraz przeciwdziałania opłatom nadal w czasie 2021 roku. Po lokalnej zmianie w sali dwałości nr 5. Zmienię niniejszej uchwały. sprawy dwałości nr 5. Chyba mamy zmianę przy zwiększeniu dochodów o dwałości nr 5. Paragraf 027 Wpływy z części opłaty za zwolnienia sprzedaży na program dochodowy w obrocie punktowym Tu mamy zwiększenie o 5468 dochodów A równocześnie zwiększamy wydatki w dziale 850 ochrona zdrowia 851 54 Rozdział przeciwdziałania alkoholizmowi, zmogi Te zwiększenie o 5468 Paragraf 5 Wykonanie uchwały w osiągniętych z gminy uchwała w życie z podjęcia i publikacji w Dzienniku Województwa Dziękuję bardzo. Zapraszam do dyskusji. Są Proszę tak, proszę. W tym paragraf drugi punkt pierwszy zwiększa się wydatki budżetu o kwotę 190 tysięcy 400 zł, a to jest pan mówi, że jest yy, druga kwota przez yy, 16. Pani 160. Budżet poprawy na 168 zł. A to trzeba by sobie ją poprawić. Dziękuję. Szkoda i to z Mówiłem, omówione było to na komisjach, mhm. jeśli nie ma pytań, wstąpimy do głosowania. Kto jest za podjęciem uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie. Punkt kolejny. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany Wieloletniej Prognozy Finansowej Gminy Sastolicy na lata 2000-2021-2034. Rumieś Pana Skarbnik. Proszę. proszę Państwa zmiana. Uchwała Rady Gminy Sartowice w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy zastępica na lata 2021-2034. Rada gminy za proponuje. w pierwszy. Zmienić Wieloletnią Prognozę Finansową 2021-2031 do 2034. Wieloletnia Prognoza Finansowa 2021-2031 do 2034 pod określeniem stanowi załącznik nr 1 do niniejszej uchwały. § Paragraf 2. Prognoza kwoty długu i spadku majątkowego na rok 2021-2034 stanowi załącznik nr 2 do niniejszej uchwały. § Paragraf 3. Wykaz przedsięwzięć realizowany za rok 2021 2024 stanowi załącznik nr 3 do niniejszej uchwały. Paragraf czwarty. Uchwała wzięła się wójta Gminy Sadkowice do zaciągania dokonania zmiany regulacji. Przedsięwzięcie załącznik załączone przy niniejszej uchwały. Paragraf piąty. Plan uchwały się Gminy Gminy w się wójt Gminy Sadkowice. Paragraf szósty. Uchwała wchodzi w życie w podjęcia. I tradycyjnie, no powiem, że zmiany wszystkie w budżecie, które były w międzyczasie od ostatniej sesji, czyli cztery rządzenia w sprawie zmiany w budżecie oraz ta uchwała dzisiejsza w sprawie uchwały budżetowej. Znane uchwały budżetowej, są umiejętne w tych zmianach w wieloletniej pomocy finansowej i o Dziękuję. W tej kwestii są pytania odnośnie tego punktu. W tej przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa jest za przyjęciem uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Nikt nie jest przeciw, nikt się nie wstrzymał. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Dziękuję bardzo. Punkt siódmy, Wolne wnioski. Przepraszam, proszę bardzo. Panie Radny, proszę bardzo. Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, ja Szanowni Goście. Ja mam taką propozycję, bo Patrząc na ten przystanek autobusowy w sadkowicach, to człowieka naprawdę spek zalewał. Nie wiem, kto to za, za wandal jest który na, naszym, na naszym terenie, czy coś, no po prostu tak go pomalować, tak go zdewastować, to troszeczkę nie halo. Ja mam propozycję, że może go odnowić i kupić fotopołapkę i po prostu na przyszłość tego pana, czy tam panią, które to namalował na tym przystanku, jakoś to ukarać. Bo tak to nie może być, że po prostu... Тиниот е публично се обидава, а тоа е przejeżdża się i patrzy się na ten przystanek, jeszcze tutaj przed Urzędem Gminy to troszeczkę o do nieba woła. Yy, no trochę tutaj jest, musimy jakoś tutaj wpłynąć na tych naszych, yy, żeby po prostu ich karać, bo to tak to nie może być. Dziękuję bardzo. Jeszcze dodam, że nie tylko sarkozyce. No właśnie, no to pod, ma, może stanki też, może by się przydała taka fotopuławka, czy kamera na przyszłość. Na no, to... Jakieś jak odmowy

bo ludzie po prostu przejazdowo chocają. To jest tragedia. Czy pan Sekretarz prosił o głos? Myślę, że, tak, że Pan, pan, pan ma to... o z wieści. na znaczy, o tych wieściach, najpierw mhm. na nie to dotyczącej gaz systemu, tak? Chciałem informacyjnie, bo ta informacja może w jakiś sposób być na komisjach przekazana też, ale w związku, po uzgodnieniu z gaz systemem 3 listopada w Warszawie Woli, o godzinie 12 będzie spotkanie wykonawcy tego gazociągu, z osobami, przez które będzie ten gazociąg, właścicielami nieruchomości, przez które ten gazociąg będzie przychodził. Ta informacja jest na stronie internetowej. Ja wysyłam też do sołtysów tych miejscowości SMS-a o tym spotkaniu. Czy jak ktoś ma czas, chwilę, bo wykonawca podchodzi w taki sposób sensowny, czyli jest spotkać z mieszkańcami, usłyszeć jakie tam problemy mogą zaistnieć, bo już faktycznie wykonawca prawie został wybrany. Nie wiem, czy podpisana umowa. I drugi temat jednocześnie też bardzo zwracam uwagę, bo y, y, właściciele nieruchomości otrzymali pewnie zawiadomienia, ale też zaczyna się jak gdyby spisywanie tych protokołów wstępnych szacowania nieruchomości przed rozpoczęciem robót i to się rozpocznie od listopada końcu od listopada od 23 do najwcześniejsze, tak, 23 listopada spotkania. No i właśnie tam firma, która będzie te protokoły spisywać, te protokoły dostępne szacowanie nieruchomości przed rozpoczęciem roku. No i później po zakończeniu będzie wiadomo taki stan odniesienia, jakie szkody zostały wyrządzone na tych nieruchomościach. Czyli też bardzo istotne jest, żeby właściciele nieruchomości byli na tych spotkaniach, bo nieobecność jak gdyby nie praktycznie, że ktoś nie będzie, to nic na stronie protokół. Tak samo jeżeli ktoś jest z kilku współwłaścicieli, jeżeli na przykład jedna osoba będzie, a drugie nie będzie, to dobrze by ta... Druga osoba, która mnie protokół podpisywać w imieniu tej osoby nieobecnej, że miała jakieś pewne z sobą załączono. Yy, także jest to komunikat umieszczony też na stronie naszej internetowej, czyli są to bardzo ważne sprawy, budowa gazociągów kracza już etap praktycznie taki typowo inwestycyjny, widoczny, gdzie w przyszłym roku prawdopodobnie rozpoczną się roboty budowlane i wtedy będzie, no na pewno różne problemy będą się rodzić, bo nic nie ma, nic idealnie nie przebiega, zawsze jakieś tam sprawy takie trudniejsze, sporne mogą się pojawiać, dlatego lepiej wcześniej yy, tutaj w jakiś sposób być na tym spotkaniu. Mam nadzieję, że sala pomieści. Staraliśmy się taką salę wybrać no w miarę większą od osoby. Następnie taką informacyjnie, no to wiadomo, że rząd ogłosił wyniki pierwszego naboru programu inwestycji strategicznych Polski Ład. No i z naszej gminy wszystkie trzy wnioski przeszły. Tylko zacytuję tak informacyjnie, że przebudowa dróg w miejscowościach Bujały, Jerochińca, Konty 855 tysięcy, przebudowa dróg w miejscowościach Kłopoczy i Nowy Kłopoczy 1 915 tysięcy, no i przebudowa oczyszczalni ścieków miejscowości dalej 1 450 tysięcy. A to nie wszystko, bo mamy takie dobre informacje, że w listopadzie będą pewnie następne nabory, następne edycje właśnie tych programów, czyli gmina będzie składać następne wioski na. Jest to bardzo korzystny program, bo takich programów w 30-lecie ostatnim jeszcze w ogóle nie było, że 95% inwestycji, zależy niektóre w grupie się wie, ale do 10% jest dofinansowana taka inwestycja, czyli faktycznie mogę być, że gmina musi zabezpieczyć udział własny. To też informacja była na komisji, bo to w poniedziałek premier jak gdyby na konferencji prasowej poinformował. We wtorek było spotkanie w Urzędzie Wojewódzkim, Urząd Wojewódzki organizował w Strefie Ekonomicznej w Łodzi. Tak takie spotkanie z wójtami i burmistrzami. W związku z tym, że pani Wójt mogła być, byłem osobiście na tym spotkaniu. No i te informacje właśnie tutaj chciałem przekazać. Natomiast no, 6 miesięcy od chwili tutaj przekazania promesji przez Bank Gospodarstwa Krajowego, bo co to pieniądze Banku Gospodarstwa Krajowego, bo po takie promesy? Zasada będzie taka, że. Gmina podpisze tutaj umowę, musi w ciągu 6 miesięcy od podpisania, otrzymania tej promesy ogłosić przetargi na wykonawstwo tych inwestycji. W międzyczasie trzeba wykonać projekty techniczne, przygotować projekty techniczne, wszystkie zezwolenia i ewentualnie ogłosić przetarg już na wykonawstwo. Tych pieniędzy jest bardzo dużo, bo dla województwa łódzkiego to jest miliard 800 milionów. Z tego prawie miliard jest przeznaczonych na budowę dróg. Czyli proszę Państwa, no, żeby nie było problemów z firmami, żeby firmy, firmy, które będą w stanie dużo ja dużą ilość pieniędzy, że mamy inne rzeczy. Być, Środki własne mają samorządy na budowę dróg. mają jeszcze inne programy rządowe na budowę dróg. Czyli tych pieniędzy może się skomorować dość dużo. Yy, Nawet no, dobrze, że te pieniądze są. Chociaż może, no, może też nam ceny mogą wzrosnąć na pewno, będzie duże tutaj. Inwestycji do wypadania no i to wiemy też wiadomo, że mogą też w zgodności. To ja, może tak pokrótce, o jeszcze informacja: ciągle zachęcam, proszę Państwa, tu mamy taki telefon, na którym wyświetlamy komunikat o tych szczepieniach. Zachęcamy, żeby się szczepić. Rywalizujemy troszeczkę tak z gminą reknów. Regnów nas ostatnio prześcignęła. Jesteśmy na trzeciej pozycji, my na czwartej. Ale wiadomo, zagrożenie jest y, znowu coraz większe. Coraz więcej osób praktycznie trafia do szpitali. Y, I widać, że te rejony, gdzie są niezaszczepione osoby, tam jest więcej zaoferowań. Cały tak, Wschód Polski, gdzie się ludzie w małym stopniu szczepią, to y, także jest duże zaoferowanie. Dlatego też zachęcamy, taka nasza rola, żeby zachęcać, żeby zmniejszyć to, prawdopodobieństwa zakorzenia się tym COVID-em, tego covid 19. Także nam się powtarza historia z roku ubiegłego, w tych miesiącach rosła ilość zakażeń, w tym roku jest podobna sytuacja, właśnie listopad już, październik, widać, że te liczby rosną dość szybko. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Proszę Pani Sołtys. <laughs> Chcę też poruszyć taką kwestię, bo u nas nie tylko będzie problem, no wiadomo, uszkodzenia jakichś tam nasadzeń i na polach, tam gdzie ten gazociąg idzie przez bujawy, tam idzie, są wszystkie pola zmeliorowane. Ja rozmawiałam z panią Bożenką, kto będzie odpowiadał za uszkodzenie tej melioracji. Pani Bożenka mi odpowiedziała, że jako tak oficjalnie ona jako spółka, jako przedstawiciel spółki wodnej nie jest poinformowana o pracach. Więc ona jakby trochę chce przerzucić tę odpowiedzialność za naprawę tych, jakby naprawienie szkód w medioracji na rolniku, żeby każdy rolnik sobie na swojej działce tego przypilnował. No ja sobie tego nie wyobrażam, żeby rolnik stał nad koparką i patrzył, czy ta medioracja jest prawidłowo zakopana a u nas jest wielki problem, no bo teraz są te lata <kud> bardzo mokre i jeszcze będzie do uszkodzenia tej melioracji, ludzie nie wjadą w ogóle w pola, więc ja bym chciała, żeby też to po prostu zwrócić na to uwagę, że to nie tylko są nasadzenia, rusztowania i tak dalej, jest w Bujałach melioracja również. Dziękuję, nie, tak, Co? dziękuję. Pan, bardzo. Dziękuję bardzo, uwagę. Proszę Państwa. Ja postaram się uwagę przekazać do gaz systemu, Podejrzewam, że mają tę informację. Problem jest z taki, że moderacje nie są naniesione na mapy sytuacyjno-wysokościowe. Od wielu lat, my wnioskowali, żeby w jakiś sposób to też było nanoszone, że każda moderacja, żeby jeżeli ktoś coś buduje, ponieważ buduje się dom. Ludzie też yy, budują dom, poprzerywają te soczki, tak jest problem, nie woda stoi na... No i yy, no problem się rodzi dla wielu osób. Natomiast właśnie tak się działo, że te y, systemy melioracyjne nie były nanoszone na mapy serwacyjno wysokościowe. Czyli w wielu miejscach są to stare melioracje, czy dziedzica pamiętające, dla dziedzica w wielu przypadkach były budowane. Czyli tych map nie ma, i jeżeli takich map nie było, nie było ujawnione, to może się okazać, że faktycznie wykonawca będzie miał taką troszeczkę niespodziankę. Jak będzie się okaże, że są jakieś sączki drenacze, które trzeba, ale podejrzewam, że w przypadku wykopania czegoś takiego, no na pewno wykonawca będzie zobowiązany do naprawienia tego, żeby to działało. Czyli to będzie też odbiory po budowie wodociągu, będą odbiory, będą inspektorzy nadzoru, kierownicy robót, którzy w jakiś sposób na bieżąco będą musieli te wszystkie sytuacje analizować. Ale ja się deklaruję do pani, którą mam kontakt z gaz systemu, przekażę tam informację, czy nie są uwzględnione tam tematy medyracji. Był zespół roboczy, który tam z sadowników tutaj zrzeszony z terenu Sadkowice, Regnowa i, i, i gminą Ogielnica, praktycznie, który tam te swoje uwagi, dość dużo uwag został wniesiony, żeby w jakiś sposób później nie było jakichś takich spraw konfliktowych, no i te uwagi w większości gaz system stara się w jakiś sposób uwzględnić. Ale to postaram się przekazać też właśnie do systemu. Takie informacje jeszcze podam, że zostały zamówione te tablice informacyjne dla sołtysów. Na początku listopada oni ma ją dotrzeć. To też będzie nie, nie małyby na tym razie 15 sztuk, bo tyle no, mi się jak gdyby osób zgłosiło, to praktycznie jak ta tablica kosztuje tylko 1500 zł ta głoszeniowa, bo te tabliczki są już nawet na, tanie, nie jakiś duży wydatek. Ale to też jak była potrzeby, to najwyżej będziemy później poszczególne szczupki, szczupki zamawiać, ale najpierw wtedy, żeby chociaż, no są w tym najgorszym stanie, żeby te tablice sołeckie w miarę przyzwoicie wyglądały, żeby praktycznie do ogłoszenia będą no to tablice y, z aluminium wykonane, praktycznie oszklone, y, y, na magnesy przyczepiane ogłoszenia z siłownikami dla także jakie poniesie, żeby to nie opadało. Także y, fabrycznie wykonane w miarę estetyczne. Na początku listopada mają one dobrze. Dziękuję bardzo. Są jeszcze jakieś pytania? Na no, naszą dyskusję, zobaczmy. Proszę, Proszę jest panie, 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 panie. panie przewodniczący, ja tu chciałem zapytać pana sekretarza jeszcze. Te pieniądze, co są przeznaczone na na drogę na oczyszczalnię, gdzie coś by nie, by nie wyszło, tak po prostu, czy, te, czy można przeznaczyć na coś innego? Znaczy te pieniądze są dokładnie przeznaczone na te zadanie, które w nie można przeznaczyć na coś innego. Proszę. Natomiast my szczęśliwie wszystkie trzy wnioski nasze przeszły. Nie wszystkie wniosły, wszystkie wnioski wszystkich gmin przeszły. Większe takie, to głównie duże miejscowości, czy użyły kilka wniosków na duże kwoty, no to tam przychodził często ten wniosek na najmniejszą kwotę. No i były niezadowolone miasta, bo jak miasto użyło trzy wnioski i przeszedł, Wniosek najmniejszą kwotę 4 miliony, czy coś natomiast niezwadolone i później właśnie mówią, że do no niektórze małe gminy otrzymują znacznie więcej pieniążków, to jak trzy wnioski małe przeszły, to więcej 4 miliony czy gdzieś tam tych pieniążków. Bo niektóre gminy złożyły ten wniosek miejski, ma takie naście, które na przykład też 10 milionów otrzymały. Ale teraz będzie w nowym naborze troszkę inna sytuacja, że by otrzymać większe pieniążki, trzeba złożyć te mniejsze wnioski. Bo te mniejsze wnioski ruszają tak, do tą mniejszą przedsiębiorczość, a nie te wielkie inwestycje i teraz będzie taki właśnie warunek, że zanim dorzucimy na wniosek powyżej 5 8. milionów, to być może wniosek na ten do 5 a to, milionów. To? Wnioski były składane na daną inwestycję. Tak, na daną inwestycję praktycznie yy, także nie można tego przenieść, ale mówię, no dobra informacja taka, że będą następne wnioski, czyli w listopadzie prawnie będzie ogłoszony nabór następnych wniosków i będziemy mogli kolejne wnioski składać. Dziękuję. W związku z tym nie ma więcej chętnych dyskusji. Zamykam sesję. Ponawiam apel pana sekretarza o, o, o zaszczepienie się i o namawianie do, do szczepienia innych. Jeszcze dużo zdróbka.